Witam Państwa serdecznie. Z racji swego pochodzenia przekazuję serdeczne pozdrowienia dla udręczonego polskiego narodu od nie mniej udręczonego rosyjskiego narodu. Od czterdziestu lat mieszkam w Polsce i nikt nie chce wierzyć, że jestem Polakiem. Własne dziecko mi pyta, tatuś, czy ja w końcu jestem Rusek czy Polak? Ja mu mówię, po co masz wiedzieć, synu? On mówi, jak to po co mam wiedzieć? Sąsiad fajny rower ma, nie wiem, nie wiem czy od niego odkupić, czy mu podpieprzyć. Ale ja dążę do tego, żeby zostać stuprocentowym Polakiem. Ja codziennie trenuję, codziennie. Znaczy, w tym tygodniu miałem zawahanie, bo brałem antybiotyki, ale od, od poniedziałku koledzy Słowianie mi pomogą, bo też wiedzą dobrze, jak się przerabia alkohol z powrotem na cukier i drożdże. I widzę przed sobą wspaniałą perspektywę. Co będziemy mówić, słuchajcie? Mimo tych wszystkich granic, Schengen, nie Schengen, Unia, nie Unia, pozostała stara, sprawdzona cywilizacja słowiańska. No może, może Francuzi więcej od nas piją alkoholu. Może.
Co?
Nie co, tylko kto.
Jak to kto?
Kto?
Francuzi. No.
No Marek, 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 no statystycznie więcej, no
Francuzi, tak.
Tyle piją, tak?
zdecydowanie, na pewno.
Słyszałeś, statystycznie Franc...
Że jak? A statystycznie.
Statystycznie Francuzi więcej od nas piją alkoholu. Ja nie, so, nie mogę sobie wyobrazić, jak to wygląda picie statystyczne.
No jakieś męczące chyba musi być.
<laughs> A pamiętam, jak, <laughs> jak u nas się piło, prawda, w młodości, w kraju rad, pamiętam takie święto państwowe, nie? Wszystkie święta były wtedy państwowe, nie? Idzie dwóch dżentelmenów, patrzą, trzeci dżentelmen leży mordą w kałuży, nie? Jeden z idących mówi, popatrz Kola, ludzie już hulają, my dopiero idziemy. No popatrzcie, popatrzcie, jak oni, popatrzcie, popatrzcie, panowie, jak oni wspaniale reagują, bo to jest ta sama cywilizacja.
No przecież.
<laughs> Bo ja tą, ten kawał przetłumaczyłem e, Francuzowi jednemu. Nic nie kumał. Nic nie kumał. Jakaś inna cywilizacja, wiesz, absolutnie, nie? Absolutnie. Oni nie wiedzą, jak my tym właśnie krwią i blizną do tego dochodziliśmy. Nie? A ja wam powiem, w młodości, w kraju rad, w Moskwie, postanowiłem z chłopakami wybrać się do łaźni miejskiej. Znaczy nie chodziło o to, żeby się wymyć, bo wymyć się można było w domu w wiadrze, nie? Tylko żeby się spotkać. <laughs> Była nas trójka, pamiętam, wzięliśmy dwa litry wódki, żeby nie było deficytu.
Przyszliśmy do łaźni, namydliliśmy się dla niepoznaki. Wypiliśmy pierwszego litra i kolega się odezwał, mówi, ja nie wiem, mówi, ja nie wiem, z czego oni tę wodę robią. Ja nic nie czuję. Może byśmy tak drugi literek obalili. Ja mówię, nie mam przeciwwskazań. Wypiliśmy drugiego litra, a ten gość w dalszym ciągu, w tym samym kierunku ciągnie, mówi, no nie wiem, co to za woda, co to za woda, a nie w głowie, a nie w gruczołach. Może by tak do znajomego mojego poszli, on niedaleko łaźni mieszka, on taki samogon goni, że słoń pada. Chodźmy do niego, może uratujemy sytuację. Przychodzimy do gościa, pukamy, gość otwiera, mówi, cześć chłopcy, chyba jesteście tego, wracacie z łaźni, co? A my, dlaczego tak myślisz? Bo jesteście namydleni. No słuchajcie, no, naprawdę, ja tego kawału już Francuzowi nie będę opowiadać, nic nie zrozumie i tak. Nasza cywilizacja. No właśnie, po co Moskwa? U nas w Krakowie, nie?
Na plantach, tak.
Na plantach mamy swoich rycerzy cywilizacji słowiańskiej. Planciarze i planciarki. Pamiętam takie planciarz wyjmuje wino, marki wino, mówi do kochanej planciarki. Napije się ze mną, stara. A ona mówi, a właśnie, że się nie napiję. A on mówi, a dlaczegoż to znów? A dlatego, że dobrze wiesz, że z gwinta nie piję. Mówi. On mówi, wiem i za to cię właśnie szanuję. No to jest, słuchajcie, podobieństwo tych naszych kultur jest porażające. Daję takie porównanie, takie, mamy kiosk tam na plantach, nie? Taki gość podchodzi, mówi, chłopcy, chłopcy, dajcie trochę piwa, bo chcemy się siusiu, a nie mam czym. A, a w tym samym czasie, słuchajcie, w Petersburgu taki rycerz <laughs> stoi, siusia sobie na ścianę, bo ma czym. Nie? Idzie taki turysta, mówi, ba, ba, bardzo pana przepraszam, gdzie to jest muzeum historyczne? A gość nie przerwając działaniu. A po co ci muzeum historyczne? Lej tutaj. I to jest, to jest wspaniała cywilizacja. Mamy jeden problem nie do końca rozwiązany. To jest problem kaca. Słuchajcie, ja zawsze mówię, że należy walczyć nie z alkoholizmem, tylko z kacem. Z kacem trzeba walczyć. I my jesteśmy w tragicznej sytuacji, bo tam na zachodzie oni nic w tym kierunku nie robią. Nic. Nic.
Dlaczego tak sądzisz?
No, Kaziu, dlaczego nie robią? Bo z czego my mamy kaca, to oni po prostu umierają, rozumiesz? Koniec.
Nie ma komu dalej robić, nie? A uważam, że człowiek, który rozwiąże problem kaca, dostanie od razu trzy nagrody Nobla. Trzy. Trzy.
No nie, no trzy to już chyba przesada.
No nie, no nie, no, no na pewno trzy, no. Z medycyny, tak?
Jak?
Tak, tak?
No z medycyny niewątpliwie.
Z chemii organicznej, tak?
No dobrze, a trzecia?
A trzecia pokojowa. <laughs> A co, a co to jest kac, to nie będę opowiadał, każdy normalny człowiek, prawda, to przeszedł, rano głowa kwadratowa, jedno oko samodzielnie się nie otwiera, mózg nie daje żadnej komendy rączką, także tabletki trzeba zlizywać ze stołu, a pod podłogą ciągle a pejzaż w oknie stoi. I kiedy jestem w stanie, jak to się w Krakowie mówi, kiedy nie sztuka zjeść, sztuka utrzymać. No słuchajcie, no, no to, takiego człowieka to trzeba po prostu przytulić i objąć specjalną troską, <laughs> słuchajcie. Najgorsze bydle by się nim zlitowało. Ja pamiętam taki mój znajomy ludowiec, nie? Na potwornym kacu zabierał się do dojenia krowy. I tak do tej krowy tak sunie nieśmiało. Nagle krowa mówi, co? Ciężko ci. On mówi, oj, bardzo ciężko, bardzo ciężko. A krowa mówi, no to trzymaj cycuszki, ja będę podskakiwać. To jest nasza cywilizacja, słuchajcie. No. To jest nasza cywilizacja. Jak jeden mędrzec słowiański powiedział, kochajmy alkoholików, kochajmy, bo nigdy nie mamy gwarancji, że do nich się nie przyłączymy. Jak po naszemu to wypiliśmy niewiele, to nie z kieliszka, no powiedz Miszka. I gdyby wódę nie pędzono z jakichś tam śmieci, to nie zaszkodziłby nam ten literek trzeci. Ten pierwszy piliśmy w kąciku koło lady. To był początek, jak gdyby zwiady.
A trzeci w parku za zakrętem koło urny, a gdzie nie pamiętam, bo film się urwał durny. Z butelki piłem i w dodatku nic nie jadłem. I trudno było jak cholera, lecz nie padłem. A kiedy władza wreszcie nas zdybała, to w każdym z nas policze już pływało. O, popatrz, Miszka, nas szacunkiem otaczają. Popatrz, podłożą, popatrz, wsadzają. A rano też jak szanowanych ludzi, nie jakiś tam kogut, a sierżant obudzi. A prześpimy się spokojnie, to nie praca. Mam trochę forsy, złagodzimy kaca. Bo w życiu mało jest dobrego, wiele złego. A co tam gadać? No śpi, kolego, bo w życiu mało jest dobrego, wiele złego. A co tam gadać? No śpi, kolego.